Siemaneczko, z tej strony Polski Lis, a dziś zaprezentuję wam modyfikację do Minecrafta pod nazwą Backpack Mod. Więc dobra, to jedziemy. Pierwszym plecakiem, jaki możemy wykonać, to jest normalny mały plecaczek. No całkiem sporo ma miejsc, niezbyt dużo, ale no sporo ma. Kraftuje się go bardzo łatwo. Potrzebujemy mieć tylko 8 skóry. Jak widzimy, mamy skraftowany plecak. Plecaki oczywiście musimy farbować. Tutaj widzicie, mamy różne kolory. Kolory, jest tyle kolorów tego, ile jest kolorów w Minecrafcie. Tyle, ile jest barwników. Więc sobie na przykład zobaczcie, na przykład biorę sobie tak i dam na przykład sobie, widzicie, Kajana sobie dam kolorek. Nie zmienia to tego większego tam miejsca, ale no po prostu mamy różne kolorki. Kolejnym plecakiem jest Big Backpack. To jest jeden już z większych plecaków. Ten ma już naprawdę bardzo dużo miejsca. Ten plecak bardzo całkiem ciężko się kraftuje. Potrzebujemy trochę nici. Potrzebujemy 7 nici i dwie skóry do skraftowania takiego Bone Leecher. Musimy sobie skraftować tego 8. O nie, o tak. Musimy sobie skraftować tego po 8. Tak, okej. Kraftujemy sobie 8 tego. O kurde, dobra. To zaraz zrobię cięcie. Jak to skraftuję, a crafting macie tak się... O, a nie, sorry. Źle to zrobiłem. <laughs> Teraz już ogarnąłem, że to się robi tak. Tak, o, widzicie? Tu dajemy nić i tu dajemy skórę. I mamy tą Bone Leecher. O. To się spotkamy, jak to zrobię. Ok, już jestem. Zrobiłem. Mam z tego staki 8 i duży plecak musimy skraftować tutaj w ten sposób, że przepalamy tą skórę w piecu normalnie, widzicie? I to się po prostu przepala. No i jest całkiem spoczko. Po prostu musimy to przepalić i zrobi się taka skóra. Tanned Leather. Taka skóra musi być. No właśnie.
Więc całkiem spoko. Widzimy się, jak przypali mi się właśnie ta skóra. Dobra, już jestem. Jak widzicie, mam przypaloną skórę i robimy plecak. Widzicie, mamy big backpack. No i możemy oczywiście też zafarbować. Kolejnym typem plecaków to jest taki bardziej ciekawy całkiem plecak, czyli Ender Backpack. Plecak robi się również całkiem łatwo. Potrzebujemy tylko skórę i Ender Chesta. Ender Backpack nam wyszedł. Jak widzimy, ja tutaj mam w tych tutaj plecakach w skrzynce, tutaj mam sugar. Tutaj pakujemy ten plecak, który wziąłem z tego i patrzcie, tutaj też mamy sugar. Więc całkiem ciekawa rzecz. Kolejnym typem plecaka jest Workbench Backpack. Daje on nam, że możemy craftować sobie w nim itemki. I całkiem spoko jest ten workbench. Robi się go bardzo łatwo. Craftujemy go tak. Jak widzicie, mamy. To jest jeden z tych mniejszych typów, a większy robimy tak samo jak duży plecak i w środku dajemy workbench. I mamy te duże plecaki. Tutaj macie crafting, tutaj też. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobał się odcinek. Jeśli tak, to daj subskrypcję, lajka i czekaj na więcej odcinków z modyfikacji, bo naprawdę warto. Mam dużo modyfikacji w zanadrzu. Napisz jakiś komentarz, daj lajka i zasubskrybuj mój kanał, bo na pewno mnie wspomożesz. Link do moda w opisie. A wgranie moda jest bardzo łatwe. Potrzebujecie modloadera lub Forge'a i po prostu wrzucacie te wszystkie pliczki do folderu z Minecraftem, gdzie zainstalowaliście w bin. Tego nie będę pokazywał, ponieważ nie mam programu do nagrywania pulpitu, ale kiedyś na pewno się zaopatrzę i na pewno wam będę pokazywał, jak te modyfikacje instalować. Więc dzięki za oglądanie, dajcie suba, dajcie lajka i napiszcie jakiś komentarz pod spodem. Narka.